Naszą pasją jest rolnictwo, dlatego idea odpowiedzialnego gospodarowania zasobami naturalnymi jest podstawą naszej działalności. Ekoplon to polska, rodzinna firma działająca na rynku od ponad dwudziestu pięciu lat. Nasza kompleksowa oferta skierowana jest zarówno do hodowców, jak i producentów rolnych. Zajmujemy się produkcją i sprzedażą środków żywienia zwierząt, a także nowoczesnych nawozów dolistnych. Jesteśmy jednym z liderów na polskim rynku rolnym, co zawdzięczamy między innymi nowoczesnym rozwiązaniom technologicznym, które pomagają stale udoskonalać jakość naszych produktów. W produkcji pasz i produktów dla zwierząt hodowlanych specjalizujemy się od początku lat dziewięćdziesiątych. W naszych zakładach, na nowoczesnych liniach technologicznych powstają oferowane przez nas pasze pełnoporcjowe.
Pełna automatyzacja produkcji pozwala osiągać świetne wyniki i gwarantuje całkowite bezpieczeństwo produktu końcowego.
Wytwarzamy także koncentraty i premiksy przeznaczone do produkcji pełnowartościowych pasz we własnym zakresie.
Stale inwestujemy w technologiczny rozwój naszych wytwórni, dzięki czemu nasze produkty są stabilne, bezpieczne, o najwyższej powtarzalnej jakości.
W naszych zakładach produkujemy również profesjonalne i innowacyjne nawozy dolistne w postaci płynnej i krystalicznej.
W Ekoplon przywiązujemy najwyższą wagę do kontroli i zarządzania procesem produkcji dla zapewnienia jakości naszych produktów.
Co roku wprowadzamy nowatorskie rozwiązania w zakresie nawożenia. Zastosowanie nowoczesnych technologii gwarantuje efektywność naszych produktów i tym samym zapewnia klientom wysokie plony o doskonałej jakości.
Codziennie szukamy nowych, innowacyjnych rozwiązań tworzonych na podstawie potrzeb naszych klientów. Wiedzę pozyskaną od rolników i hodowców przekuwamy bezpośrednio na nowe produkty i rozwiązania.
Na rynku wyróżnia nas przede wszystkim szczególna dbałość o jakość na każdym etapie procesu wytwarzania produktów, od dostawy surowców aż po terminową dostawę. Produkujemy zgodnie z wymogami międzynarodowych certyfikatów jakości I S O dwadzieścia dwa tysiące. Jako nieliczni na polskim rynku wdrożyliśmy i skutecznie realizujemy produkcję pasz na bazie surowców bez modyfikacji genetycznych.
Wykonywanie analiz fizykochemicznych, mikrobiologicznych i organoleptycznych, przygotowywanie i nadzór nad próbkami archiwalnymi, dopuszczanie surowców do produkcji, kontrola jakości procesu technologicznego i magazynowania. Wszystkie te działania prowadzą do zapewnienia najwyższej jakości i bezpieczeństwa naszych produktów na stałym, niezmiennym poziomie.
Nadzór i kontrolę jakości oraz badania i rozwój wspiera nowoczesne laboratorium. To tutaj dbamy o najwyższą i powtarzalną jakość naszych produktów. Laboratorium wspiera także dział rozwoju produktu, kolebkę innowacyjności i rozwoju naszej firmy.
Z myślą o przyszłości stawiamy na jakość. To jest misją naszej firmy. Platon powiedział, jakość to pewien stopień doskonałości. Podążając za filozofem w naszej codziennej pracy koncentrujemy się nie tylko na utrzymaniu najwyższej jakości dzisiaj produkowanych pasz, koncentratów, premiksów, nawozów, ale również na ich ciągłym doskonaleniu, tak aby nasi klienci stale uzyskiwali najwyższe wyniki produkcyjne.
Dzięki nowoczesnym magazynom, zintegrowanemu systemowi informatycznemu, profesjonalnie zorganizowanej logistyce oraz flocie samochodów ciężarowych możemy szybko i sprawnie obsłużyć naszych klientów. Pozycja lidera w branży jest ogromną motywacją, by dostarczać klientom innowacyjne i skuteczne produkty. Tworząc produkty i rozwiązania żywieniowe zwierząt, zawsze zwracamy uwagę na potrzeby naszych klientów. Ekoplon to gwarancja kompleksowych, praktycznych i efektywnych rozwiązań, pomagających klientom rozwijać ich własny biznes.
Dzięki nawozom dolistnym Ekoplon spodziewam się bardzo wysokich plonów.
Wieloletnia współpraca z firmą Ekoplon jest najlepszym gwarantem jakości jej produktów.
Stosuję produkty Ekoplonu, bo zawsze mogę liczyć na zyskowność mojej produkcji.
Zawsze możemy liczyć na profesjonalne wsparcie, aby właściwie dobrać produkt.
Z firmą Ekoplon współpracujemy od pięciu lat. Jest to firma naprawdę solidna, na którą można liczyć. Nie tylko można liczyć na to, że ta firma chce wyciągnąć z nas pieniądze za swój produkt, ale firma chce doradzać, ma porządnych żywieniowców, którzy nam doradzają, nie tylko po to, żebyśmy płacili, ale po to, żebyśmy dużo doili za niewielkie pieniądze. I za to taką firmę szanujemy i pragniemy dalej z nią współpracować.
Nasze produkty znajdują uznanie nie tylko na rynku polskim. Eksportujemy również do krajów Europy Wschodniej i Południowej, planując dalszą ekspansję w Europie i na świecie. Innowacyjność, rozwój i wsparcie nowoczesnego rolnictwa to wizja, która przyświeca nam od samego początku i jest sukcesywnie realizowana w każdym naszym działaniu.